Burzliwa noc, drzwi uchylone, a łóżeczko Sofii puste. Maria wpada w panikę, gdy odkrywa zniknięcie córki. W ciemności i deszczu widzi sylwetkę, to Max, wierny przyjaciel, który nie opuścił ich ani na chwilę. Co się wydarzy, gdy lojalność stanie w obliczu największej próby? Był późny wieczór. W powietrzu unosiła się wilgoć, a wioska, położona nad brzegiem jeziora, spowita była gęstą mgłą. Cisza, która ogarniała to miejsce, była zarazem uspokajająca i nieco niepokojąca. To tu Maria, młoda matka, postanowiła rozpocząć nowy rozdział życia, uciekając od bolesnych wspomnień i zakończonego małżeństwa. Przeprowadzka do tej spokojnej, lecz odizolowanej okolicy miała być jej drogą do odnalezienia wewnętrznego spokoju. Maria nie była sama. Towarzyszyła jej malutka córeczka, Sofia, a ich życie miało się toczyć w rytmie cichych dni i nocy, daleko od zgiełku miasta. Mimo pozornego spokoju, Maria nosiła w sobie niewidzialny ciężar, niegdyś miała wiernego przyjaciela, psa o imieniu Max, który stał się ofiarą jej decyzji. W obliczu rozstania musiała go oddać, wierząc, że tak będzie lepiej dla nich obojga. W głębi serca czuła jednak, że jej życie stało się uboższe, jakby brakowało czegoś istotnego. Ale mówiła sobie, że to była słuszna decyzja, prostsze życie bez dodatkowych zobowiązań. Pewnego wieczoru, przechadzając się nad brzegiem jeziora, Maria zauważyła cień w oddali. Serce zabiło jej mocniej, czyżby to mógł być Max? Wzrok nie pozwalał jej rozpoznać postaci, a jej serce toczyło wewnętrzną walkę. Miała ochotę zawołać go, sprawdzić, czy to naprawdę on, ale wspomnienia związane z dniem, gdy go oddała, nie pozwalały jej podjąć kroku. W mroku czuła się obserwowana, a myśl o Maxi wywołała w niej bolesne wspomnienia. W tej chwili nie zauważyła, że Sofia, pełzając po trawie, zbliżyła się do krawędzi jeziora. Nagle usłyszała głośny plusk. Odwróciła się z przerażeniem i zobaczyła, jak mała dziewczynka walczy z wodą. Serce Marii zamarło, jej córka tonęła. Zastygła w szoku, niezdolna do działania. W tym momencie z mroku wyłoniła się znajoma sylwetka, która bez wahania rzuciła się do wody. To był Max. W jednej chwili, bez zastanowienia, zanurkował w stronę Sofii, ratując jej życie. Maria była wstrząśnięta. Max, ten sam pies, którego niegdyś oddała, teraz ryzykował życie dla jej córki. Emocje opanowały ją całkowicie: wdzięczność, wstyd, zaskoczenie. Przez chwilę nie mogła uwierzyć, że to dzieje się naprawdę. Max wynurzył się z wody, trzymając Sofię delikatnie w pysku. Zbliżył się do brzegu, a Maria, wciąż w szoku, wybiegła, by przytulić swoją córkę. Uratowana, Sofia uśmiechnęła się do Maxa, jakby rozumiejąc, kto przyszedł jej na pomoc. Maria spojrzała na psa, a w jej oczach pojawiły się łzy.
Przypomniała sobie wszystkie chwile, gdy Max był jej wiernym towarzyszem, jak wspierał ją w najciemniejszych momentach jej życia i zrozumiała, że jego lojalność nigdy nie wygasła. Tamtego wieczoru przy jeziorze, pośród mgły, Maria poczuła, że jej życie zatoczyło krąg. Max wrócił, przypominając jej o miłości i przywiązaniu, które nigdy nie zniknęły, mimo trudnych decyzji i samotnych dni. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, odczuwała głęboką potrzebę naprawienia błędów przeszłości. Maria nie mogła otrząsnąć się po wydarzeniach nad jeziorem. Każdy raz, gdy spoglądała na Maxa, wspomnienia wracały z pełną siłą. W jej głowie pojawiały się obrazy dawnych dni, gdy Max był jej wiernym towarzyszem, przy niej podczas samotnych wieczorów i niepewnych poranków. Przypomniała sobie te chwile, gdy siedzieli razem na kanapie, Max wtulony u jej boku, jakby wiedział, że potrzebuje ciepła i wsparcia. To on pierwszy pocieszał ją w trudnych chwilach, zanim Sofia pojawiła się na świecie. Jednak najboleśniejsze wspomnienie wciąż raniło jej serce dzień, kiedy postanowiła go oddać. Przed oczami miała jego spojrzenie, pełne dezorientacji i zranienia, gdy zamykała drzwi. Cisza, która wtedy zapadła, była dla niej jak ciężar, z którym do dziś nie potrafiła sobie poradzić. Wewnętrzny dialog, który prowadziła od tamtego czasu, nie dawał jej spokoju. Czy naprawdę zrobiła to, by uprościć swoje życie? A może po prostu próbowała uciec od wszystkiego, co przypominało jej o przeszłości? Obserwując teraz Maxa, jakby na nowo poznawała tego psa. Zastanawiała się, czy przez cały ten czas szukał jej, czuwał nad nią i Sofią z oddali. Czy naprawdę wierzyła, że może zastąpić jego miejsce kimś lub czymś innym? W jej sercu pojawiło się poczucie wdzięczności, ale i wstyd. Zrozumiała, jak wielkim błędem było porzucenie go, a obecność Maxa obudziła w niej głębokie poczucie odpowiedzialności. Max, który teraz wrócił do ich życia, stał się nie tylko towarzyszem, ale i opiekunem Sofii. Przesiadywał przy jej łóżeczku, czuwał nad nią podczas dnia, a jego czujność była nieodłącznym elementem ich codzienności. Maria z każdym dniem obserwowała, jak więź między Sofią a Maxem się zacieśnia. Mała Sofia, bez lęku i z czystą dziecięcą ciekawością, wyciągała rączki do psa, dotykając jego miękkiej sierści, śmiejąc się przy tym radośnie. W oczach Marii widok ten był jednocześnie źródłem radości i głębokiej nostalgii. Max traktował Sofię jak własne dziecko. Jego troska i delikatność, z jaką odnosił się do niej, były dowodem na to, że jego lojalność nigdy się nie zachwiała. Maria czuła się, jakby Max na nowo przyjął rolę opiekuna w ich rodzinie, bez względu na wszystko, co się wydarzyło. To doświadczenie pozwoliło jej zrozumieć, że prawdziwa miłość i lojalność nie znają granic ani urazów. Obserwując ich relacje, Maria zaczęła zastanawiać się, czy naprawdę była sprawiedliwa wobec Maxa. Przez lata wmawiała sobie, że to była najlepsza decyzja, że dzięki temu Max będzie miał lepsze życie.
Ale widząc teraz jego oddanie wobec Sofii, poczuła się zawstydzona swoimi dawnymi przekonaniami. Max wrócił, nie oczekując niczego, tylko z niegasnącą miłością i troską. W tym momencie Maria poczuła, że ich historia zatoczyła pełen krąg, a ona dostała drugą szansę, by naprawić swoje błędy i odbudować to, co kiedyś straciła. Z każdym dniem Maria coraz mocniej odczuwała wagę swoich dawnych decyzji. Powrót Maxa do ich życia wydobył na powierzchnię emocje, które wcześniej starała się stłumić. Zaczęła zastanawiać się, czy oddając go, rzeczywiście działała z troski o swoje dobro, czy też była to próba ucieczki od przeszłości. W głębi duszy wiedziała, że Max był symbolem wszystkich chwil, w których czuła się samotna, zagubiona, ale także bezpieczna, mając go u boku. Oddanie go było jakby odcięciem się od tej części jej życia, jednak teraz, gdy powrócił, Maria nie mogła dłużej unikać odpowiedzialności za swoje czyny. Niepewność i poczucie winy zaczęły narastać, tworząc wewnętrzny konflikt. Max, mimo że wrócił do niej bez śladu urazy, stanowił bolesne przypomnienie błędu, który popełniła. Obawiała się, że choć teraz pragnie naprawić swoją relację z nim, to jest już za późno. Czy miała prawo przyjąć jego miłość i lojalność, skoro wcześniej tak łatwo z niego zrezygnowała? Ten konflikt wewnętrzny drążył ją coraz bardziej, utrudniając pogodzenie się z przeszłością i cieszenie się teraźniejszością. Tymczasem zewnętrzne problemy zaczęły narastać. Mieszkańcy wioski zauważyli Maxa i zaczęli snuć plotki. W niektórych z nich budził niepokój, obawiali się, że pies, który przez pewien czas żył na wolności, mógł stać się nieprzewidywalny. Inni zaczęli sugerować, że jego nagła lojalność wobec Marii i Sofii jest co najmniej dziwna. Ktoś nawet zasugerował, że Max mógł wrócić tylko po to, by wyrównać rachunki za to, że został porzucony. Maria, słysząc te słowa, czuła narastającą frustrację i złość. Nie chciała, by Max był oceniany przez ludzi, którzy nie znali ich historii i nie mieli pojęcia, jak wielką rolę odegrał w jej życiu. Z każdym dniem narastała w niej potrzeba, by bronić go przed osądami innych i w końcu przyznać, jak wiele dla niej znaczy. Jednego dnia Maria rozmawiała z sąsiadką, starszą kobietą, która od lat mieszkała na obrzeżach wioski. W rozmowie kobieta niespodziewanie wspomniała, że od miesięcy widywała Maxa w pobliżu wioski. Pojawiał się regularnie na jej podwórku, siadał w cieniu drzew i wpatrywał się w kierunku jeziora. Kobieta przyznała, że początkowo była tym zaniepokojona, ale później zauważyła, że pies zdaje się nie szukać nikogo innego, jak tylko Marii. Na wieść o tym, serce Marii zabiło mocniej. Ta informacja sprawiła, że poczuła jednocześnie falę wdzięczności i głęboki wstyd. Max nie opuścił jej, nawet kiedy ona podjęła decyzję o jego oddaniu. Czekał cierpliwie, jakby wiedział, że pewnego dnia będą znowu razem.
Ta rozmowa z sąsiadką była momentem przełomowym. Maria zrozumiała, że Max zasługuje na jej pełne oddanie i lojalność. Postanowiła, że niezależnie od tego, co powiedzą mieszkańcy wioski, Max pozostanie przy niej i Sofii. To była jej szansa na naprawienie błędów i pokazanie, że jego miłość nie poszła na marne. Następnego dnia, gdy kolejny mieszkaniec wioski próbował podważyć decyzję Marii o trzymaniu Maxa, ona zdecydowanie stanęła w jego obronie. Powiedziała jasno, że Max jest częścią ich rodziny i że nie pozwoli, by ktokolwiek kwestionował jego miejsce przy ich boku. Tym samym symbolicznie zamknęła rozdział, w którym wahała się i pozwalała innym decydować o jej życiu. Noc była burzliwa, a wiatr huczał wokół domu Marii. Deszcz uderzał o okna z taką siłą, że zdawało się, jakby natura postanowiła sprawdzić ich wytrzymałość. Maria obudziła się z dziwnym niepokojem. Sprawdziła godzinę, była 3:00 nad ranem. Coś jej jednak nie pasowało. Zerknęła na łóżeczko Sofii, ale ku swojemu przerażeniu zastała je puste. Serce zabiło jej szybciej, gdy dostrzegła, że drzwi wejściowe były uchylone. Przerażona, wybiegła na zewnątrz w nocną burzę, wołając imię córki. Jej krzyki ginęły w szumie deszczu i huku piorunów. Biegnąc przez podwórko, ledwo widziała cokolwiek przez gęsty deszcz i mrok. W pewnym momencie, na tle mglistego krajobrazu, dostrzegła sylwetkę, to był Max, który z determinacją prowadził Sofię z powrotem w stronę domu. Pies ostrożnie, lecz stanowczo kierował dziewczynkę w stronę bezpiecznego miejsca, balansując między chronieniem jej przed deszczem a pilnowaniem, by nie zboczyła z drogi. Maria z trudem hamowała łzy wdzięczności i przerażenia. Zdała sobie sprawę, jak wielką rolę Max pełnił w ich życiu, strzegąc ich niczym anioł stróż. W tej burzowej nocy jego lojalność, gotowość do działania i instynkt ochrony okazały się niezastąpione. Gdy Sofia bezpiecznie dotarła do matki, Max spojrzał na Marię, a w jego spojrzeniu była siła i zaufanie, jakby mówił: nigdy cię nie opuściłem. Po tej nocy wszystko stało się dla Marii jasne. Zrozumiała, że Max był w jej życiu czymś więcej niż tylko psem. Był symbolem bezwarunkowej miłości, która przetrwała próbę czasu i rozłąki. Wszystkie jej dylematy, wątpliwości i poczucie winy zaczęły ustępować miejsca głębokiemu poczuciu wdzięczności i szacunku. Max pokazał jej, co oznacza lojalność niezłomną, niezależną od tego, co wydarzyło się w przeszłości. Maria postanowiła, że od tego momentu nigdy więcej nie pozwoli, by Max poczuł się niechciany. Z całą pewnością zaczęła mówić o nim jako o członku rodziny, nie tylko w swoim sercu, ale i przed innymi mieszkańcami wioski. Dzięki tej determinacji, wkrótce wioska zaczęła patrzeć na Maxa inaczej. Przestali traktować go jako zagrożenie i z czasem zrozumieli, jak wyjątkowy jest jego związek z Marią i Sofią.
Dla Marii był to początek nowego rozdziału. Nauczyła się, że nie można uciekać od przeszłości ani próbować wymazać bólu, oddając kawałek swojego życia. Zrozumiała, że Max, mimo bólu rozłąki, nigdy jej nie opuścił, czekając na nią cierpliwie i wiernie. Jego obecność przypominała jej, że czasami to, co odrzucamy w chwilach słabości, jest tym, co w rzeczywistości najgłębiej nas kształtuje i daje nam siłę. Kiedy kolejny poranek przyniósł spokojne niebo po burzowej nocy, Maria usiadła na werandzie z Sofią na kolanach i Maxem u stóp. Był to moment pełen spokoju i ukojenia. Czuła, że jej rodzina jest teraz kompletna, a dylematy, które ją męczyły, odeszły w niepamięć. Max, leżąc obok, spoglądał na nią wiernym wzrokiem, a Maria wiedziała, że ich więź jest niezniszczalna. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś takiej lojalności? Jeśli spodobała ci się ta historia, ta, która właśnie pojawiła się na ekranie, jest równie poruszająca.